Dzień dobry Państwu, to jest program Mówiąc Wprost, odcinek piąty. Znów mała zmiana na stanowisku prowadzącego, ale te zmiany są jedyną pewną rzeczą w naszym życiu, do tego należy się przyzwyczajać. Joanna Miziołek.
I Dariusz Grzędziński.
Asiu, na początek, co zdziwiło Cię w tym mijającym tygodniu najbardziej?
Najbardziej zdziwiło mnie stanowisko episkopatu w sprawie szczepionek Johnson & Johnson i AstraZeneca, no bo episkopat się nie wypowiadał na temat szczepionek, nie zachęcał też do nich, co też było takie dosyć osobliwe. Władysław Kosiniak-Kamysz nawet mówił o tym, że on pisał do episkopatu list, żeby zachęcali właśnie wiernych do tego, żeby ludzie się szczepili, a tutaj nie było takiej reakcji i nagle episkopat wydaje takie oświadczenie, w którym no niejako do tych właśnie szczepionek zniechęca, mówiąc, że oczywiście jeżeli nie ma innych, to można się zaszczepić, ale ze względów etycznych jednak ci wierni takimi szczepionkami szczepić się, jak rozumiem, nie powinni. No tutaj to jest naprawdę zaskakujące i moim zdaniem bardzo szkodliwe takie stanowisko episkopatu. Zauważył to CIR, zauważył to profil Szczepimy się. No i oni odpisali wtedy episkopatowi tak, że szczepimy się wszystkimi szczepionkami, do tego zachęcamy, no bo im wcześniej wszyscy zostaną zaszczepieni, tym wcześniej będziemy mogli wrócić do tych praktyk religijnych, no bo żeby właśnie spotykać się też tłumnie w kościele i móc się normalnie modlić. Ja mam takie wrażenie, że po prostu nasz episkopat stał się bardziej papieski od papieża, który do szczepienia wszystkim zachęca.
I raczej tutaj głosu papieża powinniśmy wszyscy słuchać, a to stanowisko episkopatu, pełna zgoda z tym, ono u mnie przynajmniej wywołało taki pełny, klasyczny opad rąk i wolałbym nie być zaskakiwany w ten sposób przez hierarchów w przyszłości, tym bardziej, że mamy księży, którzy jednak reprezentują stanowisko o wiele bardziej otwarte i o wiele bardziej sensowne. No, na stronach Wprost jest do znalezienia rozmowa chociażby z duszpasterzem krajowym duszpasterzem, przepraszam, środowisk twórczych, księdzem Michalczykiem, który mówi o odpowiedzialności. Odpowiedzialnością jest zaszczepienie się, odpowiedzialnością jest uczestnictwo w tej mszy w formie online, prawda? A tutaj takie rozsądne głosy są niestety gdzieś tam chowane i unieważniane przez takie, a nie inne stanowisko episkopatu, który w mojej ocenie coraz bardziej zaczyna momentami przypominać to środowisko centrali piłkarskiej z lat 90., mam tutaj na myśli PZPN i tych słynnych leśnych dziadków, którzy niestety na obraz całego środowiska wpływali ujemnie. No i tego byśmy nie chcieli, tutaj potrzebna jest dobra zmiana. Co takiego w tygodniu, który nam właśnie mija, wymagałoby takiej szerszej analizy, kilku słów więcej? Co jest takim wydarzeniem?
To ja myślę, że ta dobra zmiana, to znaczy jeśli chodzi o pana Adama Bodnara, który przestał być rzecznikiem praw obywatelskich, przestał być wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, który zniósł ten przepis o tym, że do momentu, aż nie powołany zostanie następny rzecznik praw obywatelskich, ten poprzedni pełni tę funkcję. No i rozegrała się oczywiście awantura, burza polityczna i mam wrażenie, że dzisiaj po prostu mamy taki pat, ale już tam mniej ta polityka, bo mniej nas chyba wszystkich obchodzi to, że oni się tam kłócą, bo robią to cały czas, ale chodzi też o taki stan prawny. Więc gdybyś, Darku, dzisiaj miał jakiś problem i chciał się zwrócić do Rzecznika Praw Obywatelskich, to chcę ci powiedzieć, że nie możesz, bo go nie ma.
To jest bardzo zła <laughs> wiadomość, bo problemy mamy wszyscy i rzeczywiście
Coraz więcej.
warto by było mieć tego Rzecznika Praw Obywatelskich, a nie mamy. No tak, no, Trybunał Konstytucyjny uznał, że nie ma tak naprawdę w tym momencie ciągłości władzy w Polsce, ale też powiedzmy szczerze i uczciwie, że tutaj w pewnej mierze winne są nieprecyzyjne i być może zbyt wąskie przepisy konstytucji, które takie kwestie powinny jednak regulować w sensie ścisłym i mówić o tym, co można, a co nie można. W przeciwnym wypadku mamy do czynienia z sytuacjami takimi jak teraz. I tutaj kamyczek do ogródka tych, którzy traktują konstytucję jako dokument zniesiony nam z góry na kamiennych tablicach i taki, w którym żadnych zmian ani korekt nie powinno się dokonywać. Otóż powinno się dokonywać zmian i korekt, dlatego że od uchwalenia konstytucji minęło już tyle czasu, że świat poszedł naprzód w stopniu wystarczającym, aby to zauważyć wreszcie, aby to ująć w ustawie zasadniczej i w przyszłości należałoby chyba powrócić do tej dyskusji, jeśli nie o całkowitej zmianie konstytucji, no to nazwijmy to pewnej reformie konstytucyjnej i o to przynajmniej ja apeluję do naszych rządzących.
No i też apelował kiedyś, pamiętam, Kornel Morawiecki, świętej pamięci, ojciec Mateusza Morawieckiego, apelował nie tyle do rządzących wtedy, co do opozycji, mówiąc o tym, że konstytucja ma być dla ludzi, a nie ludzie dla konstytucji. I myślę, że to jest taki cel, który rzeczywiście powinien przyświecać konstytucji, bo ona jest po to, żeby nas chronić, a nie po to, żebyśmy my się stosowali często do takich praw, które są po prostu nieakceptowalne społecznie, no i w żaden sposób nieprzystosowane właśnie do dzisiejszych czasów.
Nieco przestarzałej, tak jest. <laughs> Wspomniałaś tutaj o chronieniu nas i przy tej ochronie zostańmy, przechodząc do kolejnego, ostatniego już punktu, czyli do naszej checklisty.
A na naszej checkliście będą maseczki, bo obowiązek maseczkowy wszedł właśnie dokładnie rok temu. No i wtedy to było takie zaskakujące dla nas, bo ja pamiętam, jak jeszcze miesiąc wcześniej, przed tym jak ten przepis wszedł, Łukasz Szumowski wyśmiewał się z tych maseczek. Mówił, a po co do jedzenia, po co te maseczki, one nie chronią, absolutnie nie chronią.
Tak było.
One nie zabezpieczają przed wirusem, one nie zabezpieczają przed zachorowaniem, dlatego naprawdę nie pomagają.
Naprawdę nie pomagają? To po co ludzie je noszą?
Nie wiem.
A później okazało się, że jednak chronią. Mówił, że trzeba będzie je 2 lata nosić. Póki co nosimy je już właśnie rok. Mija dokładnie ten rok.
Dokładnie tak, 16 kwietnia 2020 roku zaczął obowiązywać obowiązek maseczkowy. Te maseczki z krótką przerwą na wiosnę i lato 2020 roku są z nami. Ja nawet się przygotowałem, mam tutaj sobie taki rekwizyt. Te maseczki jeszcze pewnie przez dłuższy czas z nami pozostaną. One w międzyczasie się bardzo mocno upolityczniły, stały się przedmiotem sporu politycznego. One też ewoluowały, bo przypomnijmy, że na początku nie było obowiązku maseczkowego jako takiego, tylko obowiązek zasłaniania ust, i nosa, prawda? Po czym okazało się, że już czymkolwiek tego nosa i ust nie możemy zakrywać, musimy używać maseczek, choćby tak jak
Żeby jeszcze ludzie zakrywali ten nos, <laughs> a przecież to wygląda.
Tak jest. Z tym też niestety mamy ogromny problem, to widać po wyjściu na ulicę, kiedy to inwencja ludzka okazuje się być taką <laughs> inwencją nieznającą granic w noszeniu tych maseczek. No póki co lepszego sposobu na chronienie się przed zakażeniem nie wymyślono, więc myślę, że tutaj możemy zaapelować o noszenie tych maseczek, dopóki to jest wymagane i dopóki jesteśmy w takiej sytuacji epidemicznej, w jakiej jesteśmy, no bo chcielibyśmy, aby ona jak najprędzej się skończyła, prawda, i żebyśmy mogli wrócić do tej normalności już nie maseczkowej.
To ja jeszcze mam jeden pomysł, jeżeli Państwo oczywiście chcą, to możecie pisać w komentarzach, czy uważacie, że powinien zostać zdjęty obowiązek maseczkowy już teraz, czy te maseczki powinniśmy nosić? No, z takim może wyszczególnieniem, czy powinniśmy je nosić na zewnątrz, czy wewnątrz. No, na razie minister zdrowia mówi o tym, że póki jest tak duża liczba zakażeń, no to ten obowiązek maseczkowy jeszcze będzie, ale być może tam są takie sugestie, że latem już na zewnątrz będziemy mogli je zdjąć.
Kąpiele w Bałtyku bez maseczek, tak jest. Zachęcamy do zostawiania komentarzy z Państwa opiniami. Zachęcamy również do pobierania najnowszego numeru Wprost, które ukazuje się w piątek o godzinie 15. Dużo dobrego do czytania, jak co tydzień. Myślę, że tutaj jesteśmy w pełni zgodni.
Tak, dużo polityki polskiej, ale też międzynarodowej, dużo kwestii społecznych związanych właśnie z koronawirusem, ale żeby Państwa nie tylko tym koronawirusem przybijać, też są takie tematy bardziej na rozluźnienie, więc polecamy serdecznie takie czytadło na weekend. Myślę, że bardzo nam się wszystkim przyda takie oderwanie.
Gorąco polecamy.
Polecam. Dziękujemy. Joanna Miziołek.
I Dariusz Grzędziński.